No to dzisiaj tak. Mamy kostkę. Niby wszystko wydaje się tak. Ale mamy podtrzymywany baterią pastelką zegarek kwarcowy. Mamy przycisk budzik. No i dwa pasma UKF. No, ostatnie mi znane wcielenie kostki ZRK. Wyprodukowane w 1995 roku. Prawdopodobnie marzec, kwiecień. Sądząc po tym numerze seryjnym. Ale też trudno orzec tak naprawdę, ile ich powstało. No i jakiej samej jej poprzedniej wersji, bo była. Ale to w następnym filmie. Jak to gra?
I popkultury.
No dobra, to teraz sobie...
Schematu, że prawdopodobnie on będzie się wyciszał. To tak jak powtarzam. Ja myślę, że ta katastroficzna. Natomiast co bym tutaj powiedział? Co trzeba zrobić? Może to.
Wykorzystani w konfliktach geopolitycznych.
Szczepienia przypominające dostępne są dla wszystkich w pełni zaszczepionych.
I do stosunku do osób trans.
Albo her, więc tak.
Papierowy dom.
Mam wrażenie. Spodziewałem się trochę.
Tęsknotę można w sercu mieć.
No dobrze, no to teraz mamy jeszcze fale długie.
Una società civile.
W przesłaniu podpisanym przez watykańskiego sekretarza
No, a jak się załączy budzik, który nastawimy, to wycisza radio, może budzić również radiem.
corocznego spotkania wieńczącego Tygodnie Społeczne we Francji, papież zachęca, by nie bać się marzyć we wspólnocie.
No ale jeszcze mamy dość nietypową rzecz, bo mamy logo Polskiego Radia.
Tylko w ten sposób możliwe jest stwarzanie nowych rzeczy.
Jest to dość ciekawe.
Dokument nawiązuje do tematu spotkania Miejmy odwagę marzyć o przyszłości w trosce o ludzi i o ziemię.
Mogło być jako, powiedzmy, nagroda.
Ojciec Święty przywołuje wielki.
No to chyba by było na tyle.